Siemanko widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będziemy budować tutaj aptekę, jak mówiłem. Nie napisaliście mi w komentarzach, ale no ja tak zdecydowałem. Więc no, już to mam jakby w miarę pomysł, więc... Czemu ja takiego skina mam? Dobra, nie pytam. A, internet. Dobra, nie pytam. Weźmiemy sobie bloczki tak. Weźmiemy sobie to i to. Nie, weźmiemy to, weźmiemy. I weźmiemy niebieskie drewno. Okej. Ona będzie mała bardzo. Postaram się to zrobić na całą wielkość. Tutaj troszkę zmienimy. Okej. Mi się podoba. Dobra, teraz będzie równa. Tak. Możecie też napisać wasze propozycje, co bym mógł zbudować na tym mieście, bo nie mam ogólnie pomysłów. Czy chcecie może też roleplay? Tutaj czy byście chcieli tutaj z innymi członkami? Możecie napisać. Bo ja na bieżąco oczywiście patrzę komentarze. I oczywiście mówię od razu, że wszystkie hejty będą od razu usuwane, bo tego tolerować nie będę. Więc no.
Okej. Dobra. Z której by tu zrobić stronę wejścia? Z tej czy z tej? Z tej może. Bo tak. Bo tak zrobię. Czekajcie, bo tu jest nierówno. Okej, dobra, teraz jest dobrze. Okej. Teraz zrobimy z kwarcu tutaj schodki. Okej. Dobra, myślę, że takie wejście jest okej. Okej. Teraz tu zniszczmy tą ziemię.
Jeszcze ten, kopalnia jeszcze nie jest skończona jakby co. Ale w następnym odcinku, a właśnie, jutro będzie odcinek specjalny. Jutro będzie odcinek specjalny. Będzie on około godziny. Nie wiem, może będzie pojutrze. Albo jakieś... Nie wiem w sumie. Bo to się trochę długo wstawia ogólnie. Więc jakby sorry za to, że musicie tyle czekać na moje odcinki. Ale no to się długo po prostu przysyła na kanał. Więc no. Jakby doceniam to, że oglądacie, to mi wystarczy już. Dzisiaj jest trochę dłuższy odcinek ogólnie. Bo mam pamięć w tele... <laughs> Dobra, już nie będę o takich szczegółach mówić, no. Dzisiaj jest po prostu dłuższy odcinek i tyle. Okej. Już to ładnie wygląda, przyznajcie. No czekajcie, tylko to trzeba usunąć. O, no i teraz. Nie. No, o, jeszcze jeden blok wyżej.
Możecie napisać, czy wy mieliście jakieś miasto i czy... No ile tam po prostu już to miasto ma lat lub miesięcy, bo już te miasto to ma już chyba... To już ma 2 albo 3 lata już, więc to już jest długie miasto ogólnie. Okej, dobra, już mi się to podoba. Bardzo mi się to podoba. Ale gówno. No lepiej to wygląda jak niż puste miejsce, ale no... Słabe. Bardzo słabe. Okej, dobra, już to wygląda lepiej. Bardziej mi się to podoba. Schodki. Albo nie.
No i ten frame. Okej. Dobra, nie rozumiem, jak to działa. Ogólnie to polecam wejść na film z kopalnią, pierwszy odcinek, bo ja tu pokazywałem, jak zrobić te wejście. Polecam. Więc dobra. To by byłoby... Jeszcze w sumie tu możemy zrobić tutaj do tej. Ja jeszcze nie mówiłem, ale tutaj kiedyś był tutaj duży tunel i ja go kiedyś przebiłem na drugą stronę nawet.
Wyjście było o tutaj. I tutaj była droga. I tu się kończyła. Czekajcie, przebijemy się. Trochę to zajmie. Dam przerwę. Jednak trochę mi się pomyliło, bo ta droga prowadzi tutaj. Zrobiłem tu drogę od tej strony. I teraz prowadzi dobrze. I tutaj było dotąd. Można w sumie zacząć to już wysadzać. Czekajcie, zrobimy to na redstone. Albo nie, to już jest koniec tego filmu, więc dobra. Witam was na szorcie z mojego miasta o nazwie Demolka. Pierdyknie. A to w sumie nie miało tak pierdyknąć, ale... Dobre i to. Jeszcze raz. Ogień. Dobra, dobra.